Witajcie kochani w drugim dniu Zdrapmasów. Zobaczymy, co dzisiaj nam przyniesie kalendarz w tej kopercie, co będzie. Przypominam o konkursie, zasady konkursu w pierwszym odcinku. W każdym razie trzeba oglądać, zapisywać, ile wydałam, ile nie wydałam, ile wygrałam. <laughs> W każdym bądź razie e, zaczniemy sobie od kalendarza, ale zobaczymy, co my dzisiaj mamy. Jakie my mamy dzisiaj zdrapki. Pewnie powiecie, że nie jestem przygotowana, jeśli chodzi o zdrapki zagraniczne. I powiem Wam, że tak, nie jestem, bo nie mam na to czasu. Grudzień jest bardzo taki... Mm, grudzień, listopad w pracy, dużo, dużo się dzieje, dużo trzeba dzieciaków nauczyć, różnych piosenek i tak dalej. Jeszcze mamy jasełka, więc nie przygotowałam się tak do końca, więc drapię trochę w ciemno. I teraz mamy tak, mamy za euro, e, tą, jak to się nazywa, e, włoską. E, mamy za euro e, francuską, mamy Polskę Kocham Zimę i Polska e, Szczęśliwe Linie. Także zobaczymy, więc e, polskie zdrapki mam tutaj pięć złotych, a włoska i francuska mam po euro. Także sobie zapisujemy, że tyle wydałam na dzisiejszy odcinek i najpierw zdrapiemy numerek dwa. Zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. O, mamy skrzata, ale skrzat nam nic nie daje, bo trzeba znaleźć gwiazdę. Teraz sobie zdrapiemy Kocham Zimę. Zobaczymy. Szukamy dwadzieścia sześć i piętnaście. W tle pewnie możecie słyszeć Adaśka, no bo mówiłam już, że jest chory. I tak, mamy piętnaście, także jest wygrana, super. dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, szesnaście, dwadzieścia sześć, no mogło być dwadzieścia, dwadzieścia pięć, mogło być dwadzieścia sześć, prawda? I dwadzieścia cztery. Dobra, jest jedna wygrana, bardzo z tego się cieszę. Zobaczymy, co my tu mamy. Mamy dwa złote, super, więc zapisujemy sobie dwa złote. Szukamy tutaj, także kolejny zdrapmas, kolejny dzień z wygraną. No i szukamy, gdzie to jest M M. No dobra, jest M M. No, mogło być tutaj, prawda? dwadzieścia sześć. <laughs> No ale dobra, cieszę się. Jest zwrocik. Teraz może sobie tego gola zobaczymy. Z numerem dwa dziewięćdziesiąt jeden i tak drapiemy.
No i teraz tak. Rozumiem. Zaraz sobie po tym filmiku przetłumaczę, ale wydaje mi się, że tak, trzeba wydrapać gwiazdkę i jeśli tutaj będzie taka sama, no to widzę, że tutaj jest cztery euro, ale zobaczymy, czy to <laughs> tak jest, czy nie. Mm. Muszę przetłumaczyć, kochani, wiecie? Muszę przetłumaczyć i zaraz Wam powiem na końcu filmiku, czy jest tu wygrana, czy nie. Chyba że ktoś już wie. Dobra. I teraz w włoska. Nie wiem, co to znaczy. Chyba szukamy takie same. pięć, dziesięć i pięć. trzy razy pięć. Przetłumaczę i Wam powiem. <laughs> Bo nie wiem. Bo nie wiem. Można wygrać pięć euro. Więc jest to możliwe. Zaraz wrócimy do tego. Tak to jest, kochani. I teraz mamy zdrapeczkę szczęśliwe linie i drapiemy sobie kraba. Mamy kraba tutaj. Fajnie tak sobie drapać szczęśliwe linie i myśleć, czy tam jest wygrana, czy nie. Słoneczko. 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 Księżyc. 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 Więcej nie ma. Kości. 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 Winogrono. Winogrono, winogrono. Tęcza. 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 Truskawka. Truskawki nie ma. Banan. Mamy tutaj dwa banany. Podkowa. Tutaj jest podkowa. Diament. Tutaj mamy. Więcej nie ma. Serduszko. Serduszko, kochani, dla Was. Kwiatuszek. Kwiatuszek jest tu. Kwiatuszek jest tu. Gwiazda. Gwiazda jest tu.
Pomarańcza. Pomarańcza jest tu, pomarańcza jest tu. Więcej nie ma. Biedronka. Biedronki nie ma. Śliwka. Śliwka jest tu, śliwka jest tu, śliwka jest tu. Gruszka. Gruszka jest tu, gruszka jest tu i gruszka jest tu. Korona. Korony mamy tu. I więcej chyba nie ma korony. Trefl. Trefla. Trefl jest tutaj. Ananas. Ananasa nie ma. Pik. Pik jest tu. I więcej nie ma. No i ostatnia. Jabłuszko. Ale jabłuszka nie ma. Więc kochani, ta zdrapeczka jest niestety, ale pusta. S M. Także jak na razie mamy tutaj dwa e, złote zwrotu, a ja za chwilę do Was wrócę i Wam powiem, czy jest tu jakaś wygrana, czy nie. Na razie. A więc kochani, wracam do Was, nudy nie ma, sprawdziłam, więc tak. Tutaj e, trzeba, żeby było chociażby dwie takie same e, liczby, cztery euro i jeszcze jakby było gdzieś cztery euro, to wtedy wygrywam te cztery euro, ale nie ma. A tutaj trzeba dodać wszystkie te liczby i jeśli by było powyżej stu, to wygrywam tą nagrodę. A ponieważ nie ma, e, powyżej stu jest tu pięćdziesiąt, tu dziesięć, tu zero pięć, zero pięć, więc nie ma powyżej stu, więc nic nie wygrałam. Także zapisujemy sobie, że wydałam tu euro, tu euro i tu wydałam pięć złotych, a dwa nam się zwróciło. Także tak to wygląda, no. Ale fajnie, pobawiłam się, przypomniałam sobie, więc myślę, że już teraz będzie mi łatwiej, bo już pamiętam, o co chodzi. <laughs> No i tak to wygląda. Ja, kochani, dziękuję Wam bardzo. Wracam do obowiązków. Jeszcze zapraszam Was na moje życie w Polsce. Staram się tam coś nagrać, ale wiecie, jak to jest. Praca, chore dziecko. No i tak to wygląda. Ale no, damy radę, musimy. Pozdrawiam, buziaczki i miłego dnia, wieczoru, kto kiedy ogląda. Buziaczki, pa, pa.